Dzisiejszym gościem jest Mateusz Żak, prezes Stowarzyszenia Nowy Wrocław, wiceprzewodniczący PO we Wrocławiu. Witam Cię, Mateuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Powiedz, w którym roku powstało Stowarzyszenie Nowy Wrocław i co ma za zadanie?
Stowarzyszenie Nowy Wrocław powstało w 2016 roku. Naszą misją jest rozwiązywanie problemów wrocławianek, wrocławian, ale też mieszkańców Dolnego Śląska. I faktycznie my wyszliśmy z taką misją pierwszego rozwiązania problemu tak zwanej opłaty targowej, gdzie mieszkańcy, którzy korzystają też z bazarków, z targowisk, często też mogły właśnie spotkać osoby, które sprzedawały pietruszkę, warzywa na tym placu. I my chcieliśmy, żeby takie miejsca rozmów i również handlu zostały, dlatego zbieraliśmy i udało się przez 3 miesiące zebrać 10 tysięcy podpisów pod likwidacją tej opłaty targowej. I ta opłata targowa od 1 stycznia 2018 roku na terenie Wrocławia nie funkcjonuje, bo też wychodzimy z założenia, że ludziom nie należy dawać rybę, tylko należy dawać wędkę. I podczas tych naszych siedmioletnich zmagań zarówno też robiliśmy akcje pomocowe dla domów dziecka, między innymi dla Domu Dziecka w Krzydlinie w powiecie wołowskim, Dom Dziecka imienia Wiosna, później Dom Dziecka w Obornikach Śląskich nad Stawem, w tym roku i na przełomie tamtego akcja Podaruj Mikołaja dosięgnęła Dom Dziecka w Dolinie Baryczy, oddziałowy. Nas te akcje wiele nauczyły, przede wszystkim organizacji, przede wszystkim też takich też działania w kryzysowych sytuacjach, kiedy na przykład podczas pierwszej naszej akcji, gdzie nasz apel pomocowy skierowaliśmy do liceów ogólnokształcących i dyrekcja wstępnie wyraziła chęć wzięcia udziału w tego rodzaju akcji, jednakże rząd wprowadził lockdown i tutaj faktycznie byliśmy zmuszeni pomyśleć nie schematowo, nie szablonowo, jak inaczej pozyskać dary. I zaangażowaliśmy internautów w postaci właśnie tej kartki, hashtag Podaruj Mikołaja. Internauci nawzajem siebie nominowali, a finał był taki, że zabraliśmy 171 paczek darów, zawieźliśmy do domu dziecka. Kolejna akcja z większym rozmachem, bo między innymi akcja do domu dziecka w Obornikach Śląskich, 3 duże właśnie dostawczaki udało się tych darów zawieźć, również wyposażyliśmy, bo to był dom dziecka w remoncie w sprzęt RTV AGD. I naszym zadaniem zawsze jest generalnie tak, że jeśli coś się robi, to coś z czegoś wynika. Podczas tego okresu staraliśmy się o budowę czy różnych obwodnic, czy o urząd pocztowy. Większość tych akcji skończyła się finalnie, to oczywiście trwało wiele, wiele lat, jak w przypadku Urzędu Pocztowego, gdzie 6 lat się o niego staraliśmy, ale z sukcesem.
Jeśli będziecie zainteresowani, to opowiem, jak to się stało. I naszą obecną misją jest budowa społeczeństwa obywatelskiego, budowa społeczeństwa, które nie jest bierne, budowa społeczeństwa, które bierze sprawy w swoje ręce i nie myśli, żeby ktoś coś załatwił za nas, bo my, jeśli jako mieszkańcy, jako ludzie tego nie załatwimy, to tego po prostu nie będzie.
A te lekcje obywatelskie prowadzone w liceach i klubach seniora, co mają na celu?
Lekcje obywatelskie przede wszystkim mają na celu poznanie pewnego know-how. My jako ludzie też nie zawsze jesteśmy obojętni, ale boimy się albo nie wiemy, jak rozpocząć jakąś akcję i jak przeprowadzić. I żeby być w tym poziomie, co jestem i mniej więcej wiem, że jak słyszę, że jest do wyremontowania chodnik, czy jest do utworzenia urząd pocztowy, czy też jest do zmiany coś konkretnego, czy do poprawy, to już mniej więcej wiem, jakimi kanałami muszę dotrzeć między innymi do decydentów, jak muszę ich przekonać, jak załatwić tą kwotę finansowania danej inwestycji, ale takie osoby mogą tego nie wiedzieć, ponieważ tego nie robiły. To nie jest oczywiście żaden zarzut i ja chcę po prostu, żeby gotowe rozwiązania dostały na tej tacy. No, na przykładzie lekcji, na lekcjach obywatelskich przedstawiamy, jak usłyszeliśmy o problemie braku urzędu pocztowego. Mieszkańcy urzędu pocztowego byli zmuszeni jeździć po 6-7 kilometrów do docelowego urzędu pocztowego. I problem był znaczący, dlatego my na początku skierowaliśmy wniosek. Oczywiście odpowiedź na wniosek nasz było, że nie ma pieniędzy, nie ma środków na powstanie tego urzędu pocztowego, co w drugim etapie zebraliśmy petycję z podpisami mieszkańców za powstaniem urzędu pocztowego. Przekierowaliśmy tą petycję z ponad 1000 podpisów. Z tego miejsca wszystkim dziękuję, którzy podpisali. Skierowaliśmy właśnie do Poczty Polskiej. W kolejnym tego etapie to były wiadomości na kontakt@pocztapolska.pl. Kolejny etap, kilka razy zaproszenie mediów, mieszkańców, gdzie informowaliśmy, alarmowaliśmy o braku. W pewnym momencie coś się przełamało, ale poczta nie miała swojego lokalu, więc my nie poszliśmy tą drogą, że no dobra, no nie macie lokalu, więc uważamy temat za zamknięty. Jednakże sami na własną rękę szukaliśmy lokalu, spytaliśmy Pocztę Polską o wytyczne, jaki ten lokal musi być. Udało się taki pierwszy lokal znaleźć. Niestety, pomimo że Poczta Polska pierwotnie zaakceptowała ten lokal, no to właściciel lokalu czekał kilka miesięcy na to, aż Poczta Polska podpisze z nim umowę, przez co zrezygnował. Proces inwestycyjny na następny lokal od początku. No i dopiero trzeci lokal wskazany przez nas ostatecznie został Okazał się lokalem właśnie z takim dużym sukcesem. No i tutaj, szanowni państwo, my to przedstawiamy oczywiście, więcej opowiadamy o każdym z tych etapów. Przedstawiamy różne akcje nasze, jak staraliśmy się o powstanie obwodnic i jedna już powstała, druga jest w trakcie realizacji, a trzecia, mam nadzieję, że powstanie. Chcemy właśnie takimi oddolnymi działaniami być jak najbardziej skuteczni, dlatego pierwsze nasze zadanie w ramach lekcji obywatelskich to przekazanie know-howu. Po drugie też, jeśli dana osoba nie ma jakiegoś pomysłu, a ma taką misję pomocy innym osób, to przedstawiamy różne nasze sztandarowe pomysły i zapraszamy do współpracy. Między innymi 22 kwietnia będziemy organizować taką akcję Czyste Osiedla w ramach Dnia Ziemi, Światowego Dnia Ziemi, dlatego też zapraszamy oczywiście wszystkich do współpracy. No i też, tak jak powiedziałem, pierwsze know-how, drugie właśnie współpraca, a trzecie takie poznanie też bliższe, jeśli dane osoby będą miały w czymś jakieś problemy, zagwozdki, to żeby wiedzieli, że jest takie stowarzyszenie, które chętnie im pomoże.
A Wrocław jest bardzo przychylny osobom niepełnosprawnym.
Tak, jeśli chodzi o Wrocław, to faktycznie od kilku lat też polityka miasta idzie w tą stronę, że bardzo duże nakłady finansowe są przeznaczane na MPK, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne. Generalnie to wygląda tak. Z jednej strony, bo zawsze trzeba się wczuć i ja też na przykład współpracuję z Fundacją Sensor, to jest fundacja Łukasza Siemierza, który no, prywatnie jeździ na co dzień na wózku, więc też robiliśmy takie zajęcia dotyczące bliższego poznania, też zobaczenia z punktu widzenia osoby w jakimś stopniu niepełnosprawnej, czy to w postaci właśnie umiarkowanej niepełnosprawności, czy właśnie jazdy na wózku, czy też chociażby na przykład bycia osobą niewidomą, jak z perspektywy tego wygląda funkcjonowanie miasta. Bo myślę, że to jest jedyna droga, bo jakby punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i Łukasz prowadził właśnie takie zajęcia u nas, bo ja oprócz tego jestem przewodniczącym zarządu osiedla Widawa. No i też akurat mieliśmy teraz przed chwilą spotkanie z klubem seniora, ustaliliśmy następne nasze działania na przyszłość, ale właśnie Wrocław inwestuje w takie miejsca jak to, jak mamy właśnie tutaj świetlicę, która jest w 100% dostosowana do osób niepełnosprawnych, jest zrobiony podjazd, jest zrobiona toaleta, taka, gdzie właśnie po prostu czy wózek się zmieści, czy też właśnie dana osoba ma takie uchwyty, którymi będzie mogła się posługiwać. Dodatkowo, żeby dojechać do naszego osiedla, to są właśnie chodniki też z miejscami właśnie zjazdu, wjazdu. Dodatkowo też w ramach, można powiedzieć, może nie do końca alfabetu Braille'a, ale przed wejściem do do autobusu właśnie na przystankach są takie chropowate powierzchnie, które też sygnalizują, że jednak się zbliżamy, można powiedzieć, w przepaść w jednym słowa znaczeniu, ale też z drugiej strony właśnie te inwestycje miasta w tramwaje, w autobusy, które to są autobusy niskopodłogowe, przystanki również wiedeńskie, dzięki którym dana osoba nie musi właśnie, nie ma problemu, żeby dostać się do takiego autobusu. Także Wrocław przede wszystkim dba o jak największą ilość mieszkańców, czy to właśnie niepełnosprawnych, ale też nie zapominajmy o seniorach, którzy też mają ograniczone możliwości ruchowe, czy na przykład o kobietach z wózkami, tak, czy które gdzieś tam po prostu jak mają, jadą, czy nawet o ojcach, to mają po prostu ułatwione zadanie.
A co jeszcze chciałoby w przyszłości to stowarzyszenie zrealizować?
Powiem tak, my od dłuższego czasu też spotykamy się z mieszkańcami, z radami osiedli w różnych częściach Wrocławia, bo to na przykładzie ostatnich dni to spotkanie z Radą Osiedla Pawłowice, kameralnym osiedlem na północy Wrocławia, spotkanie z Radą Osiedla na Pilczycach na zachodzie Wrocławia, czy też spotkanie z Radą Osiedla Ołtaszyn, które odbyło się na południu Wrocławia, tam gdzie właśnie jest zlokalizowany Ołtaszyn, czy Osobowice Rędzin, właśnie w północnej części Wrocławia. Także staramy się rozmawiać, staramy się pytać, jakie są bolączki i te problemy rozwiązywać. Na pewno dużą uwagę będziemy też przywiązywać do rzeczy, które nie są może bardzo kapitałochłonne, ale bardzo ułatwiają życie. Takim z jednych z pomysłów, które usłyszałem z klubu seniora, bo przez to, że się spotykam, rozmawiam, to słyszę o problemach, to jest to, że we Wrocławiu, ale też w innych miastach jest bardzo dużo przejazdów kolejowych. I wtedy, kiedy rogatki się zamykają, bo pociąg przejeżdża, to faktycznie ustawy regulują, że na jakiś okres, jakiś czas musi być ta rogatka zamknięta, jednakże kiedy już ten pociąg przejedzie, to można się przyjrzeć, że czasami te rogatki są przez dróżnika otwierane za 3 sekundy, a czasami za 30 sekund. Więc tutaj faktycznie, gdyby zrobić taki audyt i faktycznie uczulić osoby pracujące w PKP, aby jak najszybciej te właśnie rogatki były otwierane, to możemy kwotą praktycznie 0 zł, może faktycznie ja tylko wydam na papier i poświęcę swój czas na skonstruowanie pisma, ale spokojnie i na znaczek gdzieś pocztowy, ale to będą takie, ale to będą takie rzeczy, które mogą usprawnić funkcjonowanie miasta. Również teraz bardzo dużą uwagę przykładamy, bo w latach 2017-2018 zbieraliśmy podpisy w ramach akcji Teraz Północ, aby wybudować Aleję Północną na terytorium Wrocławia. Jesteśmy na etapie koncepcji projektu, Urząd Miasta jest na takim właśnie etapie I chcemy faktycznie, bo budżet nie jest z gumy, starać się o dodatkowe pozyskiwanie środków, pomoc gminie Wrocław w nagłośnieniu sprawy i pomoc, żeby po prostu rząd bardziej partycypował w zadaniach gminy kosztowo, a nie tylko zabierał pieniądze w postaci właśnie między innymi likwidacji PIT-u, no ale to się przekłada na samorządy, mówię chyba tutaj o tych młodszych rocznikach, czy chociażby kosztownej reformy edukacji, która bardzo dużo kosztowała, a samorząd nie dostał rekompensaty, czy również kosztów energii, prądu, gdzie gmina Wrocław ma płacić o 200 milionów złotych więcej w tym roku, licząc właśnie tą subwencję, którą dostała, ale 200 milionów złotych niż to było w latach poprzednich.
A pełnisz funkcję przewodniczącego PO. Możesz powiedzieć coś o tym więcej?
Pełnię funkcję tak de facto wiceprzewodniczącego Platformy. Także tak, my tutaj szykujemy też partię do zwycięskich wyborów. Bardzo głęboko wierzę na każdym polu, czy tutaj na polu samorządowym, tutaj na polu właśnie Wrocławia, Dolnego Śląska czy Polski. Jest to zadanie, które no jest bardzo ważne, bo to, w którą stronę pójdzie Polska, to są dwa światy. Albo idziemy w kierunku zachodu, no albo jednak idziemy w kierunku wschodu. Albo stawiamy na demokrację, albo stawiamy na rządy jednego człowieka, na rządy docelowo dyktatury. Ja tylko przypomnę, że każdy ustrój, który jest oparty właśnie o dyktaturę, to codziennie odbiera się trochę wolności, trochę swobody. No a później, kiedy się, że tak powiem, zorientujemy, to jest za późno. No dobrze, to też ukazuje książka Folwark zwierzęcy George'a Orwella. No i tutaj faktycznie tak, i tutaj faktycznie jest dużo do zrobienia, bo z jednej strony rozmawiamy z mieszkańcami Wrocławia, Dolnego Śląska.
Czytałam.
Ja osobiście staram się jeździć po okręgu numer 3, no bo tu też będę aspirował do tego, żeby być kandydatem Platformy Obywatelskiej na posła Rzeczpospolitej. I rozmawiam czy to właśnie z mieszkańcami Trzebnicy, Milicza, Obornik Śląskich, Wąsocza, czy też Strzelina, ale też innych miejscowości. I oczywiście co miejscowość to są różne też problemy, ale tutaj zarówno to są problemy takie samorządowe bardziej, które trzeba rozwiązać przez chociażby nastawienie się na powstanie Związku Metropolitalnego, który zwiększy możliwość właśnie sprawnego komunikowania się z punktu A do punktu B. Skutkiem tego będzie mniejszy wjazd samochodów do Wrocławia. Z drugiej strony, jeśli patrzymy na tą biurokrację, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w ostatnich 7 latach rządów PiS Z rządów PiS przybyła 170 tysięcy stron różnych ustaw, przez co mamy taką biegunkę legislacyjną. Samorządowcy, lekarze, przedsiębiorcy, prawnicy no nie są już w stanie się połapać, co się z czym je. Jeśli dajemy daną przepis do analizy do kancelarii prawnej, to jeśli damy do czterech, to dwie tak samo przeanalizuje, a dwie zupełnie inaczej, więc nie wiadomo, do czego się odwołać, a te przepisy powinny być bardzo uproszczone. Tak samo powinniśmy się nastawić na również edukację pod tym kątem, aby edukacja to faktycznie poszła w kierunku skandynawskim, żeby nie uczyć też wszystkiego wszystkich, ale badać na wczesnym etapie predyspozycję uczniów i faktycznie te talenty rozwijać. No i uczyć też przede wszystkim logicznego myślenia, zasad znajomości podstawowych finansów, czym jest netto, czym jest brutto, jaki jest koszt pracownika, przedsiębiorcy. No bo jeśli my tego nie zrobimy, no to faktycznie Polską będą rządzić takie ruchy populistyczne jak Prawo i Sprawiedliwość, dlatego ludzie muszą być wykształceni, wyedukowani, a wtedy się nie nabiorą na żadne obietnice bez pokrycia.
Mateusz, a co myślisz o przywilejach i dodatkach dla uchodźców z Ukrainy?
Znaczy jest to na pewno zadanie bardzo skomplikowane. Z jednej strony powiem tak wieloetapowo. Z jednej strony ja zawsze patrzę na tą historię Rzeczpospolitej, jaką my mieliśmy i faktycznie w 1920 roku walczyliśmy o nasze być czy nie być. Tutaj armia bolszewików już była praktycznie pod Wisłą, no ale tu zarówno Piłsudski czy Haller. Haller tą niepodległość nam później obronili. No ale nasza historia jest taka, że byliśmy pomiędzy blokiem państw centralnych i blokiem wschodnim Związku Radzieckiego i my jako żadna koncepcja obrony nie była przygotowana na to, żebyśmy wygrali z oboma mocarstwami na dwa fronty. Byliśmy przygotowani na walkę z jednym i z drugim, jednym bądź z drugim, chyba żebyśmy wprowadzili wojnę też prewencyjną, która była możliwość na przykład do 35 wygrać faktycznie z trzecią Rzeszą tą wojnę. Widać, jak się zachowali Anglicy czy Francuzi, którzy deklarowali, że pomogą. I gdyby faktycznie zaatakowali trzecią Rzeszę od zachodu, gdzie większość wojsk Adolfa Hitlera była przerzucona na wschód, no to by była szansa szybko wygrać tą wojnę. Wtedy Stalin by się, sądzę, że nie odważył na atak, bo Stalin po prostu zaatakował, bo widział, że kampania wrześniowa, Blitzkrieg, szybko Trzecia Rzesza idzie do przodu, więc chciał trochę z tego tortu o imieniu Polska wyszarpać dla siebie.
I jakie byśmy my sojusze nie układali, to faktycznie tamte przekonanie było takie Zachodu, że nie chcemy umierać za Gdańsk i jak ktoś zaatakował, to my nie stawialiśmy, nie byliśmy jakby w tym kierunku, nie stanęliśmy jeden za drugim. Widać, że Zachód odrobił lekcję pod tym kątem, że jednak jest teraz bardzo duża solidarność z Ukrainą, bo sądzę, że gdyby nie to, że pieniądze obejrzą.
Ja myślę, że Mateusz, ja myślę, że za duża, ze względu chociaż na naszą historię, bo moja babcia przeżyła rzeź na Wołyniu.
Tak, powiem szczerze, że ja też jakby jestem zarówno też pasjonatem historii, też studiowałem też oprócz ekonomii historię. Ja pamiętam, jaka była też historia, czy też nawet jak jechałem na wycieczkę do Lwowa, to były właśnie osoby, które urodziły się, wychowały w Lwowie. Nawet była taka pani, która nawet jeszcze córkę urodziła w tym Lwowie, także już była no, sędziwą osobą. I faktycznie to jest, jeśli popatrzymy na Wołyń, to my nie ma narodu, który patrzy w przyszłość, który zapomina, zaciera przeszłość, więc my nie powinniśmy iść w tym kierunku, że będziemy zacierać tą przeszłość i wycierać sobie tymi ludźmi gdzieś ulicę pod kątem jakby przeszłości, bo faktycznie ci ludzie oddawali krew za Polskę i za to, że tylko byli Polakami, to byli zabijani, tak, i to w sposób brutalny, bo to nawet byli obdzierani ze skóry, w różne, że tak powiem, były te metody. Też nie zapominajmy,
Języki obcinali, oczy wydobywali.
tak jest, nie zapominajmy, że to też w przedwojennej Rzeczpospolitej na Wołyniu był największy wskaźnik analfabetyzmu, to stanowił 80%. I tam jak byli ci popowie, którzy w kościele opowiadali ludziom cuda na wierzchu i to było na takiej zasadzie, trzeba przegonić tych Lachów, to wtedy jak przegoni się tych Lachów, to zrobi się miejsce, Ukraina musi być czysta jak łza. Więc faktycznie ci ludzie byli podatni, byli bardzo podatni na to, co ktoś im po prostu powiedział. I tutaj były takie nawet rzeczy, że na przykład mąż żonę zabił, czy żona Polaka, czy żona męża, no bo to jeden był Polakiem, drugi Ukraińcem, czy na odwrót. Więc ja o tym oczywiście nie zapominam, więc tutaj powinna być oczywiście debata pod tym kątem, żeby porozmawiać, żeby faktycznie nie gloryfikować tego mordercy, jakim jest Bandera. Ja tylko przypomnę, że nawet w latach...
No ale Mateusz, ale Błaszczak klęczał przed flagą Bandery niedawno na Ukrainie.
Ja myślę, że on jest po prostu, ja myślę po prostu, że są dwie jakby przyczyny, mogą być przyczyny. Albo on po prostu nie wie, nie zna historii, nie wie, że flaga...
No ale jest historykiem.
No ale może nie uważał na lekcjach, prawda? Nie wie, jaka jest, wie pani, może robił w trybie eksternistycznym, no nie wiem, kiedy on te studia zdawał, no ale wiem, że teraz niedawno bardzo dużo uczelni powstało, które tylko gdzieś tam na zasadzie po prostu dają te kwity, papiery tym pisowcom, żeby mogli zasiadać chociażby w radach nadzorczych czy w innych gdzieś tam spółkach i dalej malwersować środki.
<laughs>
Ale odnosząc się właśnie do tej pomocy, to no jest to pytanie jakby trudne, tak, pod tym względem, bo ja niejednokrotnie gdzieś tam wspierałem Ukrainę, uchodźców, często organizując właśnie te zbiórki pomocowe. Z drugiej strony też robimy właśnie te wiece poparcia dla sprawy ukraińskiej, ale mi się wydaje, że to też jest jak z ludźmi, bo z tym jest tak, że sądzę, że najwięcej osób było obojętnych, część osób faktycznie chciała się dorobić na nieszczęściu Polaków i część osób, o tym też się nie mówi, ale też pomagała. I to tak samo jest jak z Holokaustem, z Żydami, że sądzę, że największa ilość Polaków była po prostu obojętnych, część osób faktycznie pomagała, czy jak Sendlerowa, czy jak inni, to ryzykowała swoje życie rodziny, no a część była szmalcowników, która chciała się do tego dorobić. Ja powiem szczerze tak, że wolę jakby sponsorować dzisiejszą Ukrainę i żebyśmy przelewali te transze pieniędzy, niż żebyśmy po prostu my jako Polacy też szli na front, bo Putin niejednokrotnie powiedział, że Gorbaczow to był zdrajca i zniszczył Związek Radziecki. Putin ma 70 lat, pieniądze ma, kobiety ma, wszystko już w życiu osiągnął, więc jedynie czegoś nie osiągnął, to zapisać się na kartach.
Ale Mateusz, to też mówią, że jest propaganda, żeby nas wciągnąć w wojnę z Rosją, bo to nie jest naprawdę nasza wojna, tylko tam chodzi jeszcze o sprawy niezałatwionych ziem.
Znaczy powiem generalnie tak, jeśli chodzi o Putina, to mniej więcej jestem w stanie na 100% powiedzieć, że on generalnie jako taka jest też historia Rosji, że oni patrzyli zawsze pod względem imperialnym i chce odbudować, jasno to zresztą powiedział, że chce odbudować Związek Radziecki w tych
Tak jak kiedyś było, bo pamiętam, jeszcze za mnie był.
granicach 1951 roku, no ale też Polska była krajem satelickim, tak, więc sądzę, że gdyby łatwo mu poszło z tą Ukrainą, bo on też nie przypuszczał, on przypuszczał, że na tą Ukrainę wjedzie i tam będą go z kwiatami witali, ale tak się nie stało, no bo przypomnę, że wschodnia część Ukrainy jest rosyjskojęzyczna. Poza tym ja powiem szczerze, że kilka lat temu, jak rozmawiałem z Białorusinami, to część Białorusinów kiedyś jeszcze mówiła, że chciała przyłączenia do Rosji. Z drugiej strony, jak się pytało ich o Łukaszenkę, to mówili, że nie będą się wypowiadać, bo później znikąd są problemy, ale widać, że ten ruch, czy to jest Tichanowskiej, która jest prawowitym prezydentem Białorusi, no powoduje, że jednak te narody zaczynają się dość mocno budzić i chcą sami zdecydować o sobie. Więc tutaj ten temat oczywiście jest bardziej złożony, bo z jednej strony no uważam, że my częściowo osiągnęliśmy sukces, bo jak się na przykład jako Polska, jak się zobaczy na przykład na 89, jak Polska wyglądała, jak Kuba wyglądała, najlepiej można posłuchać studentów, którzy studiowali za PRL-u, Kubańczyków, którzy studiowali w Łodzi, chociażby w Polsce. No i później wrócili, przyjechali po jakimś czasie, no to na tej Kubie jest regres po tym, jak Związek Radziecki się rozpadł. No a Polska poszła dość mocno do przodu, no ale uważam, że powinna iść mocniej do przodu, no stąd dlatego wszystko robię, co w mojej mocy, aby Prawo i Sprawiedliwość od października już nie rządziło Polską.
Bo tutaj też poprzybywali imigranci, bo Ukraina jest 2 razy obszarowo większa jak Polska, a 20% jest tylko obszarów zajętych wojną i tu więcej poprzybywało z terenów nie wojny niż z wojny.
Znaczy powiem tak, obszarowo faktycznie Polska ma 312 tysięcy kilometrów kwadratowych, Ukraina to jest w okolicach 600 tysięcy kilometrów, czyli jest tak. Jeśli chodzi o ludnościowo, to Ukraina strasznie się wyludniła, przez co sądzę, że ilościowo mniej więcej na tym samym poziomie jesteśmy, co Ukraina. Jest też tak, że faktycznie przez Polskę przewinęło się 10 milionów osób od 24 z Ukrainy, od tego 24 lutego 2022, kiedy putinowska Rosja zaatakowała Ukrainę. Większość tych osób wróciła. Ja zawsze twierdzę tak, że trzeba jakby tworzyć pewne warunki i też jeśli zobaczymy na przykład na sektor czy HoReCa, czyli hotele, restauracje, catering, czy zobaczymy na budowlankę, czy zobaczymy na transport, to bardzo dużo Ukrainek czy Ukraińców pracuje. Pracuje też na polskie PKB i wielu przedsiębiorców właśnie bez Ukraińców miałoby problem, aby wykonać jakieś rzeczy, roboty. Też my jako Polska powoli zmierzamy w kierunku społeczeństwa, że już niektórych po prostu w większej skali pracy nie chcemy wykonywać, a jak chcemy wykonywać, no to chcemy za takie środki już wykonywać, że ten biznes byłby nieopłacalny, więc tu powinniśmy patrzeć wieloaspektowo. Wiadomo, jeśli nasze stanowisko wobec Bandery, wobec tych ludobójców powinno być jednoznaczne i tutaj nie ma żadnych kompromisów. No ale uważam, że też powinniśmy patrzeć w przyszłość, na to, co Piłsudski planował, czyli federację. No widać, że się może nie wtedy spełniło.
A się spełniło wiek później, tak? Bo mamy zarówno Ukrainę, mamy Litwę, Łotwę, Estonię. Szkoda, że ta Białoruś jest tak bardzo zależna od Rosji, ale faktycznie no sami Państwo widzicie, gdyby nie to, że te państwa, to sądzę, że dzisiaj taką sytuację miałaby Polska.
Dziękuję Ci, Mateusz, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Bardzo dziękuję, również pozdrawiam.